Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. 24 dzień października, godzina 10:15 i jak co tydzień rozpoczynamy kolejny KRYPTO Czwartek, czyli nasz cotygodniowy format, w ramach którego spotykamy się po to, aby podsumować sobie najważniejsze rzeczy, najważniejsze wydarzenia, którymi żyje rynek kryptowalut, rynek wirtualnych aktywów, rynek, który przecież już na tyle zagościł wśród mentalności inwestorów, że właściwie jest na równi traktowany z rynkiem kapitałowym czy innymi rynkami finansowymi, w związku z czym podobne wydarzenia, podobne mechanizmy także na ten rynek będą oddziaływać, więc zdaje się, że nie sposób nie rozpocząć tego dzisiejszego spotkania inaczej, jak od takiego małego podsumowania tego wszystkiego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych w kontekście kampanii wyborczej, bo już niespełna 2 tygodnie dzielą nas od kolejnych wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. No i czy jesteśmy w stanie przewidzieć, kto te wybory wygra, czy w ogóle sondaże, które pojawiają się w miarę regularnie, mają jakikolwiek sens i czy my jako inwestorzy powinniśmy zwracać na nie uwagę? Zdaje się, że niekoniecznie. Przypomnijmy sobie rok 2016, rok, w którym Donald Trump, który również w tym roku kandyduje, mierzył się z Hillary Clinton. W tamtym okresie, przed 8 laty, większość sondaży wskazywała, że Hillary Clinton te wybory wygra. Dzisiaj, jak już doskonale wiemy, tamte wybory wygrał Donald Trump. Jak jest tym razem? Jeśli chodzi o sondaże tegoroczne, no to 2 dni temu ukazał się nowy sondaż Reutersa i Ipsos. Sondaż, z którego wynika, że Kamala Harris ma niewielką, ale jednak przewagę nad Donaldem Trumpem 46 do 43%. Czy jednak to jest sondaż, na który warto zwracać uwagę? No okazuje się, że absolutnie nie. Właściwie ten sondaż moglibyśmy schować między bajki, bo jego wartość merytoryczna jest właściwie żadna. Wynika to z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że jest to sondaż, który przeprowadzony został, i to jest informacja podana na samym dole, na grupie zaledwie nieco ponad 4000 Amerykanów. 4000 osób w tak potężnym kraju. To jest zbyt mała próbka statystyczna, by w ogóle traktować to na serio, by się tym w jakikolwiek sposób przejmować. Natomiast jest jeszcze jeden powód, o którym warto wspomnieć, a mianowicie wybory w Stanach Zjednoczonych odbywają się w nieco inny sposób niż wybory w Polsce, które my znamy. U nas są wybory powszechne, co oznacza, że ten kandydat, który uzyska większą liczbę głosów w głosowaniu powszechnym, wybory wygrywa. W Stanach Zjednoczonych głosowanie powszechne nie ma miejsca, w sensie nie ma większego znaczenia, kto będzie miał sumarycznie większą ilość głosów, bo liczą się głosy elektorskie, te przypisywane są do poszczególnych stanów. No i tak naprawdę wiadomo jest od bardzo, bardzo dawna, że są stany, które raczej faworyzują Donalda Trumpa, są stany, które raczej faworyzować będą Kamalę Harris i cała ta batalia przedwyborcza rozgrywa się o głosy tak zwanych stanów niezdecydowanych, gdzie różnica pomiędzy wyborcami jednej czy drugiej strony jest bardzo, bardzo niewielka. Jednym z takich stanów jest na przykład Pensylwania i te stany tutaj Państwo widzicie zaznaczone na różowo. No i tu w ogóle kolejna ciekawa strona, Polymarket, strona, na której nie ma przedstawionego sondażu prowadzonego oficjalnie przez jakichś dziennikarzy, ankieterów czy tego typu osoby, tylko jest to strona, na której ludzie mogą głosować, mogą stawiać nawet swoje pieniądze na to, kto te wybory wygra. No i jak widać, mimo tego, że w sondażach, oficjalnych sondażach to Kamala Harris prowadzi, to na stronie Polymarket dość zdecydowanie prowadzi Donald Trump, co wprost pokazuje, że jeżeli już Amerykanie mają postawić na coś swoje pieniądze, to stawiają na wygraną Donalda Trumpa. No i w tym akurat zestawieniu on jest takim bardzo, bardzo zdecydowanym faworytem. Natomiast, tak jak już wspominałem, nie za bardzo mamy jakieś wiarygodne źródło, które pozwalałoby nam z większym bądź mniejszym prawdopodobieństwem wskazywać, kto te wybory może wygrać, bo z jednej strony te sondaże ogólnokrajowe są właśnie ogólnokrajowe, a nie stanowe, więc ich wartość jest znikoma, a do tego przeprowadzone są na zbyt małej próbce badawczej, żeby móc w jakikolwiek sposób wiarygodnie je traktować. Niemniej jednak, jeżeli bierzemy pod uwagę pewne sentymenty, to na co ludzie są w stanie postawić, no to zdaje się, że Donald Trump może tutaj wygrać i bardzo ciekawie prezentuje się też ten wykres. Wykres, w którym ta przewaga Trumpa nad Kamalą Harris wyraźnie wzrosła. Moment, w którym to nastąpiło, to jest moment, w którym Donald Trump poszedł do pracy, do McDonalda i tak naprawdę w chwili, w której zaczął sprzedawać frytki, no to moment, w którym tak naprawdę jego poparcie zauważalnie wzrosło. Oczywiście jedna i druga strona nie uniknęła wpadek w tej kampanii wyborczej, ale było ich zbyt wiele, żebyśmy zdążyli o nich dzisiaj tak naprawdę opowiedzieć. Natomiast do wyborów niespełna 2 tygodnie. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych to to wydarzenie, które przynajmniej historycznie, bazując na danych z lat 2016 czy później 2020, może czy potrafi wspierać wzrost notowań bitcoina. Przypomnijmy sobie wybory w 2016, kiedy Donald Trump wygrał, no i pamiętną, paraboliczną niemalże hossę z roku 2017. Wybory w 2020, kiedy Donald Trump z kolei przegrał, a mimo to w 2021 Bitcoin także wzrastał i wtedy po raz pierwszy zbliżył się do granicy 69 tysięcy dolarów. My teraz jesteśmy na niespełna 2 tygodnie przed kolejnymi wyborami i wiele osób uważa, że będzie to czynnik, który zainicjuje kolejny rajd wzrostowy. Rajd, który mógłby pojawić się również z czysto technicznego punktu widzenia, bo jak spojrzymy sobie na notowanie pierwszej kryptowaluty, to zauważymy, że już w połowie października wybiła ona górą z równoległego kanału spadkowego, który na notowaniach BTC obserwowaliśmy od połowy marca, czyli poniekąd zrealizował się ten scenariusz, o którym mówiłem Państwu przy okazji kryptoczwartków na przestrzeni ostatniego miesiąca, czy też dwóch. Ja wtedy bardzo regularnie porównywałem ten kanał spadkowy obserwowany od marca do konsolidacji ubiegłorocznej, która też trwała od połowy marca do drugiej połowy października. Było bardzo, bardzo wiele punktów, które sprawiały, że te dwa układy były do siebie może nie bliźniaczo, ale jednak bardzo, bardzo podobne. Samo odbicie od dolnego ograniczenia, pierwsza połowa września 23, no i pierwsza połowa września 24. Wybicie górą z tego układu, druga połowa października, no i tu też druga połowa października. Kilka dni różnicy, natomiast sytuacja wygląda bardzo pozytywnie. Do tego wszystkiego sam ten kanał stanowił przecież tylko część znacznie większego układu formacji flagi, układu stricte wzrostowego. I aktualnie, pomimo tego, że Bitcoin spadł w poniedziałek o prawie 1700 dolarów, pomimo tego, że wczoraj też notował spadki, to warto zwrócić uwagę, że ta wyprzedaż zatrzymała się na granicy najbliższego technicznego wsparcia. Z jednej strony doprowadziło to do retestu pokonanej wcześniej linii tendencji spadkowej, z drugiej strony przetestowane zostało też horyzontalne wsparcie w okolicy 66 tysięcy dolarów. Więc jeśli tylko w najbliższym czasie pojawi się jakaś większa presja popytowa, która będzie wystarczająca, aby Bitcoin odbił się od aktualnie testowanego progu wsparcia, to zmierzać mógłby on dalej w kierunku nawet marcowych szczytów. Kolejną strefę oporu, którą na tym wykresie jesteśmy w stanie wyznaczyć, oczywiście poza tymi poniedziałkowymi czy niedzielnymi wierzchołkami w rejonie 69 tysięcy dolarów, mamy dopiero w rejonie między 71 700 a 73 200 dolarów. Oczywiście trzeba tu zaznaczyć jeszcze jedną bardzo istotną kwestię. Wybory prezydenckie wyborami prezydenckimi. Oczywiście są to niesprzecznie najważniejsze wybory. Jest to bezsprzecznie najważniejsze wydarzenie nadchodzących dni, natomiast nie jest to jedyne istotne wydarzenie nadchodzących dni, dlatego że jeszcze przed wyborami, a mianowicie zaraz na początku listopada, z racji tego, że listopad rozpoczyna się w piątek, więc jak to zwykle ma miejsce właśnie w pierwszy piątek miesiąca, poznamy najnowsze dane z amerykańskiego rynku pracy, dane Non-Farm Payrolls. Dziś aktualnie jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby ekonomiści wskazywali jakieś swoje prognozy, natomiast zakładam, że kiedy spotkamy się za tydzień, już jakieś szacunki dotyczące tej publikacji będę w stanie Państwu konkretne przedstawić i na ich podstawie będziemy w stanie mogli ewentualnie prognozować, co wydarzy się, jak zareaguje Bitcoin, czyli 1 listopada mamy dane z rynku pracy. Następnie 5 listopada wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Rynek nie zdąży po tym wszystkim ochłonąć i już 2 dni później, czyli 7 listopada, poznamy najnowszą decyzję monetarną amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Rezerwy Federalnej, która ponownie ma obniżyć stopy procentowe. Tu oczywiście pytanie, czy będzie to obniżka podobna do tej wrześniowej, czyli obniżka o 50 punktów bazowych, czy tylko o 25 punktów bazowych. To w dużej mierze może być zależne od tego, jak wypadną dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, które poznamy 1 listopada. No i oczywiście idąc dalej, na 7 listopada na tej decyzji monetarnej sytuacja się nie kończy, bo kilka dni później, dokładnie 13 listopada, poznamy dane dotyczące inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Więc przed nami naprawdę bardzo, bardzo emocjonujące 2-3 tygodnie. Naprawdę dziać będzie się zapewne dużo przed wyborami, interesująca będzie kampania. Po wyborach interesujące będą kolejne dane, takie jak właśnie decyzja monetarna Fedu, czy dane na temat inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chodzi o sentyment rynku, wiele osób jest byczo nastawionych do perspektyw Bitcoina. Ja sam osobiście też pozostaję byczo nastawiony do perspektyw Bitcoina, byczo nastawiony do perspektyw Ethereum. Problemem mogą się okazać tak naprawdę altcoiny, te mniejsze, znacznie mniejsze altcoiny, które jednak mogą już tak mocno w najbliższym czasie nie zyskiwać. Będą projekty, które zyskają wielokrotnie bardziej niż Bitcoin, ale będą też takie, które zapewne się nie dźwigną. I tylko chciałbym jeden taki przykład tutaj Państwu pokazać. Jest nim Reef, projekt, który zaliczył potężny spadek, bo jednego dnia, dokładnie 15 października, spadł o 61%, kolejnego dnia 16 października o następne 50%. Nie będziemy dziś rozwodzić się nad tym, dlaczego tak się stało, choć bardzo dużą cegiełkę do tego spadku dołożyła giełda kryptowalut Binance, więc jeżeli ktoś z Państwa jeszcze tego tematu nie prześledził, to zachęcam, aby sobie to wygooglować. Natomiast czas antenowy mi się dzisiaj kończy, więc ja bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia w kolejnym Krypto Czwartku.